Siemaneczko ludziska, jak pewnie wiecie, premiera nowej gry Dziedzictwo Hogwartu zbliża się wielkimi krokami i to właśnie dzięki tej grze będziemy mogli zagłębić się w magiczny świat. Dziedzictwo Hogwartu to gra osadzona w uniwersum Harry'ego Pottera, także jest na co czekać. Jak próbowałem ogarnąć sobie zakup w przedpremierze tej gierki, bo tam jest chyba dwudniowy dostęp prędzej niż reszta, to natknąłem się na stronkę, na której można połączyć swoje konto właśnie z Hogwarts Legacy ze stronką Wizarding World, aby odebrać jakieś bonusy. I wchodzę sobie normalnie na tą stronkę Wizarding World, patrzę i moim oczom okazuje się to. Nie dość, że możemy spersonalizować swoją postać, to jeszcze mamy trzy bonusy w postaci wyboru domu, wyboru patronusa, nawet różdżki. Także nic jeszcze nie klikałem, zobaczymy razem, co tam się dzieje. Także pierwsze i najważniejsze, musimy stworzyć naszą postać, jak ona będzie wyglądała. Przecież bez postaci nie możemy dojść do żadnego domu, czyż nie? Najpierw twarz, kurde. Jaka, może włosy będzie najłatwiej. Nie, tu są jakieś czapki. Tutaj broda, wąsy, nie, nie. Najpierw włosy. O, tu są włosy, dobra. Myślałem, że to są czapki, ale nie, to są włosy. Co tu zrobimy? Jakiś krótka fryzurka? Tylko taka jest elegancka. Brązowe włosy. I teraz możemy wybierać twarz, bo wcześniej mi to nie pasowało. O, taka ścięta elegancko. Może troszkę jaśniejsza? O, taka będzie git. Teraz jakieś... W sumie oczy są spoko. Okulary, o, takie. <laughs> Nie, no chyba nie. Weźmiemy takie normalnie. Albo bez okularów? Nie, bez okularów wygląda średnio. Bierzemy takiego z okularami. Nohal chyba też jest git. Usta. No myślę, że wyglądają tak groźnie, także też możemy takie zostawić. Włosy wybrane. Teraz jakieś piegi, coś ten. Nie no, jak to wygląda? Nie, nie, tak to na pewno nie. Wąsów też chyba nie dajemy. Też może jakaś bródka by mu pasowała. Taka nie. Taka w kolorze. Może by tak było. Możecie napisać w komentarzu, która waszym zdaniem byłaby najlepsza, ale chyba zostawię taką. Niech będzie, wygląda trochę doroślej. Tutaj nie wiem, może jakiś garniturek elegancki. Tu elegancki herb. Także myślę, że taki.
Dobra, taki jest git. Taki jest chyba najlepszy. Szaliczek jakiś? Nie, tu są jakieś dodatki. Potter śmierdzi. To może nie. Head girl damy. O. Szaliczek nie. Szaliki wyglądają średnio. Co to jest? Weasley is our king. To nie. 9 3/4. Dobra, damy head girl. <laughs> Niech będzie. Tutaj co to są? Aha, jakieś dodatki. Co może trzymać w ręce? Tak. Co mu damy do ręki? O, taką różdżkę albo książkę? Nie. Tą różdżkę. Tu myślę, że sowa jest git. To jest z tych magicznych zwierząt. Ten też. Ale zostawimy. Myślę, że siedzenie jest git. O, możemy zmienić tło nawet. Takie świąteczne bardziej ustawimy. Albo nie, dobra, siedzimy tutaj w wielkiej sali. Te boki chyba też są git. Także myślę, że... Aha, tu można nawet sobie pobrać. Mogliśmy też wylosować. Dobra, ale to mi się podoba. Zostawimy. Tak będzie właśnie wyglądała nasza postać w świecie Harry'ego Pottera. I cyk. Zapisujemy. I co teraz będzie? No jesteśmy. Poczko twarzyczka. Dobra, może nie będę się nim dzielił na razie. I tak wszyscy widzicie. O, jest właśnie. Things to do. Discover your Patronus. Nie, może zaczniemy od lewej strony, czyli wybierzemy dom. Znaczy my wybierzemy. Pewnie będziemy musieli odpowiedzieć na pytania. A Tiara Przydziału nas już przydzieli. Tak, chcemy być przydzieleni. Ciekawe, gdzie nas przydzieli. Dobra, musimy wybrać jedno albo drugie, czyli albo księżyc, albo gwiazdy. Który instrument najbardziej cieszy twoje ucho? Zadowala twoje ucho? Mamy pianino, jakiś bęben, skrzypce i trąbka. No ja uwielbiam skrzypce, jak ktoś gra. Także na pewno bierzemy skrzypce. Z którym z poniższych problemów najtrudniej ci sobie poradzić? Jest samotność, nuda, głód, bycie zignorowanym, zimno. Nie, może bycie zignorowanym wybierzemy. Dobrze. Który koszmar najbardziej by cię przeraził? Stanie na szczycie czegoś bardzo wysokiego i nagłe uświadomienie sobie, że nie ma oparcia dla dłoni ani stóp, ani żadnej bariery, która powstrzymałaby upadek. Kiedyś miałem takie sny. W sumie wybudzałem się, ale chyba jakieś super straszne nie były, także może przejdziemy dalej. Bycie zmuszanym do mówienia tak głupim głosem, że mało kto cię rozumie, a wszyscy się z ciebie śmieją. No to mogłoby być ciężkie, ale zobaczymy, co jest dalej.
Budząc się i odkrywając, że ani twoi przyjaciele, ani twoja rodzina nie mają pojęcia, kim jesteś. No myślę, że też by to raczej nie było ciekawe. Ale czy takie straszne? Zobaczymy ostatni. Tu nie wiem, jakieś... Aha. Oko w dziurce od klucza w ciemnym pokoju bez okien, w którym jesteś zamknięty. Zależy, jakie oko by to było w sumie. Jak takie zwykłe ludzkie. Nie wiem, dobra, bierzemy może to. Gdybyś uczęszczał do Hogwartu, jakie zwierzę zabrałbyś ze sobą? A ja bym wziął sowę. Koty w sumie lubię, ale sowy chyba są bardziej takie pod klimacik. No żaby na pewno nie. Dobrze. I tutaj, jeśli... Aha, muszę wybrać, którą bym ze sobą wziął. Dobra, ta wygląda fajnie. Ta wygląda tak śmiesznie. O, nie? Ta wygląda tak śmiesznie. Dobra, bierzemy tą. Scratch Owl. Okej. Czego najbardziej nie możesz się doczekać nauki w Hogwarcie? Wszystkiego o magicznych stworzeniach i o tym, jak się z nimi zaprzyjaźnić albo nimi opiekować. O, tu jest 7 odpowiedzi nawet. Dobra, latania na miotle. Pojawiania się i znikania. Jakiś tajemnic o zamku, to też mogło być ciekawe w sumie. Transfiguracja, czyli zamienianie jednego obiektu w drugi. Tu są klątwy i zaklęcia. Aha, i każdej dziedziny magii, której bym mógł. I myślę, że to by było dla mnie odpowiedni wybór. Dobrze, i tu muszę białe czy czarne? Ja wolę czarne, wszystko mam na czarno. Dobrze. Tiara przydziału jest gotowa do podjęcia decyzji, także dajemy continue i gdzie trafimy? Do Slytherinu, nie, tylko nie to. Aha, i wszystko się zmieniło na zielone, okej. O, tutaj nawet, nie wiem, czy tutaj to było. Tutaj, o, te boki tego fotela, czy były zielone, czy nie. No ale dobra, no, to będziemy w Slytherinie. Dobrze. To teraz chyba pora na Patronusa. No, raczej fajnych kolegów nie będę miał, ale zobaczymy, no. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze też. Teraz przychodzi czas na odkrycie swojego Patronusa. Dobrze wiecie, że w świecie, do którego zamierzamy dołączyć, jest to bardzo ważne i przydatne zaklęcie. Także fajnie by było wiedzieć chociaż, jaki będzie miał wygląd ten nasz Patronus. Także możemy zaczynać. Myślę, że jestem gotowy. Dobrze, to jedziemy. Lepiej ze słuchawkami. Już mam założone.
Dobrze. Pottermore. Patronus jest rodzajem pozytywnej siły, projekcją czegoś, czym żywi się Dementor. Remus Lupin. Taki fajnie zmierza ten. Za myszką. Nie wiem nawet, jak to nazwać. Odkryj swojego patronusa. Dobrze, mogę tylko raz go odkryć jakby, no to w sumie jest wiadome. Także co, zaczynamy? Okej. Odpręż się. Pomyśl o swoich najszczęśliwszych wspomnieniach. Dobrze, lecimy przez jakiś las. Co tu będzie? Aha, musimy coś wybrać, dobrze. Bierzemy słońce. Okej, to będzie jakiś zlepek jakichś słów? Czy będą pytania, czy nie? Dobra, idziemy dalej. Kiedy coś się znowu pojawi? Aha, ciepło, zimno. No wiadomo, że ciepło. Lecimy dalej. I co tu nas zastanie? A ziemia, drewno, kamień. Drewno? Nie wiem, w sumie nie mam nic, jakiś To takie raczej losowe było. Coś tu się pojawia. O, coś widziałem. Mój patronus jest już blisko. I co? Co teraz tu będzie? Lost i found, czyli zgubić i znaleźć. Chyba wolałbym znaleźć coś niż zgubić. O, formuje się. Coś się wytworzy z mojego patronusa. Co to będzie? Coś jeszcze? A comfort, advice, impress. Dobrze, to chciałbym advice. Czyli radzić. Jeszcze było jako tako komfort i imponować, ale wolałbym komuś radzić. Też imponowanie też jest super. Dobrze, kliknij, przesuń i puść. Cyk, fu. Co to będzie? Koń. Double Grey Stallion. Nie wiem, co to znaczy, ale mamy konia. Ciekawe, z takich zlepku słów wyszedł mi koń. No dobrze, wracamy do profilu. I coś tu się pojawi z moim patronusem związanego. Tak, cast your patronus. Możemy go wykastować? Jak to będzie wyglądać? Aha, dobra, to będzie to samo, co wcześniej. Dobrze. To mamy takiego konika. Mam nadzieję, że będziemy dobrze ze sobą współpracować.
Została nam różdżka, a każdy dobrze wie, że bez różdżki nic nie wyczarujemy, także ten patronus na razie jest bezużyteczny. Musimy czym prędzej udać się do Ollivandera. A jest nawet Ollivander. O, no właśnie, w ceremonii przydziału różdżki. Okej. Po pierwsze, jak byś siebie opisał? To chyba chodzi o wzrost, także to średni wzrost. Kolor twoich oczu. No ja mam takie brązowe. To idziemy w brązowy. Dzień, w który się urodziłeś, jest liczbą parzystą czy nieparzystą? Parzystą, dobrze. Z czego jesteś najbardziej dumny? Jest determinacja, wyobraźnia, odporność, inteligencja, oryginalność, optymizm i życzliwość. To może wyobraźnia? Podróżując samotnie opustoszałą drogą, docierasz do skrzyżowania. Gdzie pójdziesz? Do you continue? Gdzie chyba pójdziesz? W lewo w kierunku morza, w prawo w stronę zamku, dalej w stronę lasu. To chyba do zamku pójdziemy. Czego się najbardziej boisz? Ognia, ciemności, izolacji, wysokości, małych przestrzeni. No, tego się boję. W skrzyni z magicznymi artefaktami, które byś wybrał? Jest srebrny sztylet, ozdobne lustro, błyszczący klejnot, związany zwój, złoty klucz, zakurzona butelka i czarna rękawica. Srebrny sztylet bym wziął. I co? 12 i 1/2 cala. Okej. A tu możemy sobie nawet wybrać, co tu w niej mamy. Ciekawe. I co, możemy coś z nią zrobić już? A nie, nie możemy nic więcej zrobić. No i to by było na tyle. Troszkę skosztowaliśmy tego świata. Mam nadzieję, że gra pokaże nam o wiele, wiele więcej. Ja sam osobiście nie mogę się doczekać, jak pierwszy raz zagram. Już teraz zapraszam Was na wszystkie odcinki z Dziedzictwa Hogwartu, które będą wychodzić na moim kanale. Dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. I do zobaczenia.